Ho, ho, ho! Witam Was bardzo serdecznie na moim pierwszym i może nie ostatnim vlogmasie numer 1. I w dzisiejszym odcinku będziemy odtwarzać odcinek przed roku z Oli kanału, no jeszcze nie teraz. I będziemy robić test smaku, ale primusi. Mamy przygotowane chyba z 12 warzyw i owoców i będziemy próbować, które smakuje primusi najlepiej. Ciekawe, co wygra, bo u Dili chyba rok temu wygrała śliwka.
Tak.
Tak, zobaczymy, czy Primusia też lubi śliwki, czy tylko bananki i mnie. Ho, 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 ho. Ale najpierw wyczyścimy trochę Primusia, potem z nią trochę poćwiczymy i jako nagrodę za piękny trening, jeśli będzie ładnie pracować, dostanie owocki, dużo owocków. Mamy takie owocki jak jabłko, banan, marchewkę, gruszkę, ale mamy też takie owoce jak ananas, arbuz, melon i borówki mamy nawet. Czy konie mogą to jeść? Prawdopodobnie tak. Zobaczymy w ciągu najbliższych godzin, czy nie złapię kolka. <laughs> Zaczynamy. Bardzo ładnie się nastawiasz tutaj na kantarek. Już zapinamy. No, co się wiercisz? Chodź. No to idziemy. Dzisiaj chyba Prima będzie chciała sobie pobiegać, bo jest tak energiczna.
No, ona cały czas rży. Odkąd tu jesteśmy, to ona cały czas rży, że ona chce wyjść.
Gdzie chcesz iść? No gdzie chcesz iść?
Ona chce po prostu wyjść.
No już okej.
Już nie rży. <laughs> Znudziło jej się w boksie. To co, spa?
Tak.
To daj mi ją i idź po szczotki.
Tak na siedząco chcesz ją trzymać?
No.
No to się z nią.
No co, Primcia? Będziesz wyczyszczona teraz pięknie. No, Mati cię wyczyści i pójdziemy na trening. No tak.
Primka grzecznie stoi. Jak będziesz tak stała do końca, to dostaniesz siebie na nagrodę. Bo, tak, bo mamy teraz nowe smaczki. Jeśli nie wiecie, o jakie smaczki nam chodzi, to zapraszam na kanał Aleksy. Do Vlogmasa, nie wiem którego, ale z napisem, że robimy swoje smaczki. Bo zrobiliśmy swoje smaczki. Bądź grzeczna! No, Primuśka już lśni. Teraz idziemy chwilkę poćwiczyć nad jej leżeniem, a tam mamy przygotowane już żarcie. Idziemy. Jak już zauważyliście, na moim kanale nie pojawia się ostatnio za dużo odcinków, bo ledwo co dajemy na radę nagrywać u Oli te vlogmasy, ale myślę, jak vlogmasy się skończą, to zaczniemy więcej nagrywać, już będzie regularniej, ale chciałem wam też coś nagrać takiego fajnego z Primusią. I jak mogliście zauważyć też, to u Oli ostatnio też ćwiczyliśmy z Primusią i jest coraz bliżej leżenia. Nauczyła się w końcu kopać jakby tylnymi nogami, czyli przynosi tylnie nogi tutaj bardziej do przodu, żeby tak stawała, jakby bliżej siebie te nogi miała.
I biegniemy! I biegniemy! Ojo! <laughs> Mati poszedł po owocki. A my się z Primą bawimy.
I przechodzimy do głównej części odcinka, w której Prima będzie kosztować różnych smaków. Jeszcze nie teraz. Wszystko już pokroiłem, przygotowałem, umyłem dla mojej księżniczki. I tu mam borówki jeszcze i marchewki. Będziemy wszystko próbować i zrobimy taką drabinkę, że na przykład najpierw walczy marchewka i co to jest? Pietruszka. I kto wygra, przechodzi dalej i w wielkim finale zobaczymy, kto się zmierzy. No to możemy zaczynać. Zaczniemy może tak jak mówię, od marchewki i od pietruszki. Prima, idź sobie. Ja wezmę marchewkę, pietruszkę. Tutaj. Najpierw damy ci polizać. Cofnij się troszeczkę. No puść, puść ją. Najpierw patrz, tu mam, widzisz? Tak smakuje pietruszka. Dobra, tak patrz, tak smakuje marchewka. Dobra, i cofnij się teraz, cofnij.
I założę się, że ona wszystko zje, wszystko będzie lubić.
Uwaga, masz tu dwie rzeczy. I uwaga, i którą?
Chyba bardziej pietruszka.
Zobaczymy, czy ugryzie w ogóle. No. Ugryzła. I co? Dobre?
Tak jak Dila nie lubiła połowy owoców, to ona zje wszystko.
Cofnij się, cofnij się, bo tam mam wszystkie owoce. I co, dobre było? I co, jeszcze raz spróbujesz pietruszkę?
No, drugi raz Pietrucha wygrała z marchewką 100%.
Dobra, chyba mamy zwycięzcę. Przechodzimy, teraz mamy jabłko i gruszkę. Uwaga, Primusia, posmakuj sobie. Tak, polizałaś. I teraz jabłuszko. Tam. Teraz jabłko masz. Spróbuj jabłko. Też dobre? No to jeszcze raz. Tu, tu, powąchaj. I tu mamy też. I tu. No, wybieraj. O. Chyba jabłko. Gruszka.
<laughs>
Ale pierwszy chwyciła jabłko, więc wygrywa jabłko na razie.
Ja mówiłam ci, że ona pożre wszystko. Dila się nawet tak nie rzucała na to żarcie.
No. Runda numer 3. Dobra, uwaga. Teraz trochę inne połączenie będzie. Mamy buraka oraz mamy śliwkę. Uwaga, powąchaj burak. No, <laughs> możesz go powąchać. Powąchaj, o. I powąchaj śliwkę. No i. Co weźmiemy? Śliwka czy burak?
Tak, to czy to? No, uwaga.
Chyba burak. Ej, definitywnie burak, bo już dwa razy tak było, że powąchała śliwkę i przeszła do buraka.
Oj, śliwki. Całego buraka wpieprzyła? Ja nie mam więcej pokrojonego.
<laughs>
Myślałem, że nie wybierze buraka.
Bo Dila nie...
O nie! Wypluła całego!
Co? Gdzie?
Tu jest, leży cały burak.
Aha, wypluła całego buraka?
No to śliwka.
A śliwkę zje? No myślałam, że zje tego buraka, no bo ona dwa razy powąchała śliwkę i dwa razy przeszła do buraka.
No i pogryzła i co?
I wyplułaś buraka, no to jednak po matce jej nie będzie smakował.
Czyli tak. Jedziemy. Śliwka przychodzi dalej, a burak no zostaje tu. Uwaga, teraz mamy arbuza i melona.
Egzotycznie.
Tak jest. Się powąchaj. Tak, dobrze. I to drugiego też powąchaj. Oj, chyba ciągnie od razu do arbuza, ale powąchaj, no powąchaj. No, teraz masz dwa. No. Chyba arbuz.
Arbuz wygra, a zawsze nie wypluje.
O, wypluła.
Bo Dila nie lubi arbuza. Dila bardzo nie lubi arbuza.
No ja spróbuję jeszcze. Tylko. Nie, a to? A melon?
<laughs> Też nie. I Dila chyba też nie zjadła wtedy melona, o ile dobrze pamiętam.
Coś było takiego. Uwaga, no.
Że Dila nie zjadła ani melona, ani arbuza.
Spróbuję jeszcze. Ani to, ani to. Aż sobie poszło.
<laughs> Ej, geny są genialne. Ona będzie taka jak Dila, mówię ci. Patrz, aż sobie poszła, tak jej nie smakuje. I Dila też, pamiętasz? Dila też wtedy poszła, jak daliśmy jej arbuza. I musiałam za nią biec.
O tak. Tak.
<laughs> Fuj, takie niedobre. Już się nie rzucasz na jedzenie. Tak ci nie smakuje?
Teraz mamy boróweczki i ananasa. A co chcesz? Zjedz sobie jedną borówkę. Zjadłeś?
Chyba spadły.
Dobra. To teraz spróbuj tego.
Chyba wypluła borówkę.
A to? Ananasa też nie? A borówki?
<laughs> Dila też nie zjadła ananasa.
Dobre.
<laughs> Znowu idzie obrażona. No.
No to ostatnia konkurencja w tym finale. Seler i banan.
Tak.
I uwaga, ostatni pojedynek w tej rundzie. Mamy banana i selera. To jest seler czy kalarepa?
Seler chyba.
Chyba tak. Primusia. No. Tak, a banankę? No. I teraz masz dwa do wyboru. No. No co, już nie jest głodny? No masz banana. O!
No i mamy kolejny walkover, więc przechodzimy do następnej rundy. I w następnej rundzie w pierwszym pojedynku zmierzą się jabłko i co?
Pietruszka.
I pietruszka.
Tak, bo ona to wybrała.
Dobra, Primusia, ty chcesz jeszcze jeść, czy nie? No patrz. No, jabłuszko. No i... O, no i masz teraz, czekaj, dwa.
Pietrucha zwyciężyła. Ale Dili też bardzo smakowała pietruszka.
No to pietruszka przychodzi do wielkiego finału.
Pamiętam. No, pietruszka smakowała Dili bardzo wtedy, o ile dobrze pamiętam.
Chyba już. Dobra, wystarczy. Następna runda. No to Prima w następnych rundach wybrała tylko śliwkę, a potem już nic nie chciała jeść. Więc śliwka automatycznie przychodzi do finału. I teraz mamy wielki finał między śliwką i pietruszką.
Ej, ale u Dili chyba też była śliwka i pietruszka w finale.
Nie wiem, ale jeśli wy chcecie się dowiedzieć, to sprawdźcie w odcinku.
Sprawdźcie koniecznie w odcinku, bo Primusia będzie w takim razie identyczna jak Dila.
Tak, chodźmy.
I zobaczymy, co wybierze. Czy wybierze śliwkę, czy pietruszkę. Jak śliwkę?
Tak, ale w poprzednim odcinku jeszcze braliśmy nektarynkę, to...
Dla Dili, tak?
Tak, nektarynkę i coś jeszcze.
Nektarynka Morela była jeszcze.
Tak, morela i tu duże, taka nektarynka owłosiona. Brzoskwinia.
Brzoskwinia.
Tak jest. I tak, no mamy zimę, no i nie mamy tych.
Ale tego nie ma teraz w sklepach.
Więc teraz próbujemy.
Dobra, to przechodzimy do wielkiego finału.
Tak.
Pietruszka i śliwka.
Śliwka. Uwaga.
No, Primoż idzie.
Mamy tutaj naszą jurorkę. Tu mamy pietruchę oczywiście, a tu mamy śliweczkę. Więc, no. Chyba już ogarnęła
Ogarnęła zasady, nie?
Chyba tak.
Że trzeba najpierw powąchać i potem ona wybiera. Bo na początku tak chaotycznie to strasznie robiła i się zaczęła rzucać, a teraz jakby już się uspokoiła i zaczęła myśleć, bo to jest mega mądry konik.
A śliweczki nie?
I wie, że musi wybierać. No i wygrała Pietrucha, czyli nie jest w 100% jak Dila, ale no wybrała wszystkie te smaki co Dila, a nie wybrała tych smaków co Dila.
Co? Drugi raz tak samo.
No, Pietruszka.
No i mamy zwycięzcę. A może rozłożymy jej teraz wszystkie te owoce w różnych ostępach i zobaczymy, co wybierze.
Pietruszka. Co?
Taki bar zrobimy ziołowy.
Okej, dobra, możemy zrobić.
Tylko bar owocowy. Tak.
I w ogóle wam chciałam powiedzieć, że za kilka miesięcy to powtórzymy i zobaczymy, czy smaki jakoś w Primie się zmieniły, czy będzie wybierać to samo. Bo ona jest teraz źrebaczkiem, ale i tak już wybiera bardzo, bardzo mądrze jak na źrebaczka. I bardzo dojrzale teraz do tego podeszła. Nawet lepiej niż Dila, bo serio wąchała i myślała, co woli.
Dobra, ej, bo ci musi starczyć.
Tylko na początku się rzucała, ale to wiecie, pierwszy raz, więc będzie git.
Dobra. Tak, runda dodatkowa. Tylko nie wiem, gdzie to rozłożyć. Może weźmiemy na tych... To położymy, taki stół zrobimy z tego.
No dobra, dobra, to robimy.
Dobra, to wracamy za już. I teraz mamy dodatkową rundę. Mamy bar owocowo-warzywny. Tutaj musicie zobaczyć. I mamy tak. Po kolei, od lewej.
Borówki, seler, melon, śliwka, gruszka, marchew, jabłko, pietrucha, ananas, banan, Arbuz i burak.
Teraz przejdziemy i zobaczymy, co Primka będzie lubiła. Czy to samo weźmie, czy nie. Idziemy. Chodź tu, no patrz. No, jedzonko tu masz. Tutaj. No tu patrz. No, o. Marchewa. Bierzemy marchewę najpierw. Idziemy dalej. Chcesz coś jeszcze? No, no tutaj masz. Owocki. Co zjemy jeszcze?
Zjadła tą śliwkę, czy jej tam spadła?
Śliwkę zjadła.
Nie, wypluła.
Wypluła się.
Wypluła.
O, seler.
Próbuję? Ugryziesz? Nie, zostawiła.
Boróweczki.
Też nie.
No, chociaż teraz przejdziemy.
No, jeszcze raz.
Uwaga, drugie przejście naszego baru owocowego. I wybieramy Primusia, no. Boróweczki. Nie. Seler. Bierzesz seler? No, ja ci pomogę.
Kusi ją. Jakby chce spróbować.
Oj, ugryzła. Chyba seler też dobry.
Nie, wypluła.
Nie. Nie.
Wypluła.
Co mamy dalej? Ananasa, no. Tylko chodź tędy, chodź tędy. No. I chodź tu. Co my tu mamy? Melona. Melona nie. Chyba. Nie. Śliwka. Gruszka.
No, chcesz?
Gruszka też nie jabłko. Oj.
O, jabłuszko, tak. Jabłuszko lubimy.
A czy zje pietruszkę?
<laughs> Gdzie to kopyto, Primo?
No. No, pietruszka spadła. A czy się wróci po nią? Chyba tak.
<laughs>
Ewidentny mistrz.
No, zostawiła pietruchę.
Co jeszcze? Co jeszcze? Ostatnie?
Banan? Nie. Jednak nie.
Polizany, wypluty, wyrzucony. Nie, burak. Wiesz buraka?
Nie. <laughs> A jeszcze raz tą pietruchę.
Koniec.
Czy tak niechcący?
No, masz tutaj pietruchę, daję z ręki.
Nie, no lubi, tylko jej musiała wypaść.
No to chyba mamy potwierdzenie, co wygrało.
Tak, potwierdzenie masz.
Czyli ewidentnie wygrała pietruszka. Czyli teraz zamiast worka marchewek będziemy kupować worek pietruszek. I zwycięzca może być tylko jeden, no i został nim oczywiście Meszyk, którego Prima teraz pochłania. No takie dobre, no. Drugie miejsce miała oczywiście pietruszka, a potem już nie pamiętam.
I co chciałem jeszcze wam powiedzieć? Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, dzwonek, kupujcie moje bluzy na Kawaliadzie, zapraszam na Kawaliadę, kupujcie nasze smaczki i zapraszam was codziennie na odcinki u Aleksy Acz na Vlogmasy.
U mnie, he.
Tak, a u mnie też się jeszcze jeden pojawi odcinek. Kawaliada z dupy strony. Nara.